Patryk, cześć, dzień dobry. Ostatni raz widzieliśmy się na premierze twojego filmu Miłość, Seks and Pandemia. Pojawiły się wyniki. No nie są już tak spektakularne jak e, wyniki poprzednich filmów Vegi. Czy nie boisz się, że ta twoja magia trochę przestaje działać?
Wiesz, to trzeba przede wszystkim patrzeć, jaki jest punkt odniesienia, tak? Dlatego, że walentynki były zawsze najlepszym dniem handlowym w roku. Wszystkie filmy miały pik i w zasadzie odnotowywały podwójną frekwencję. Widownia w walentynkowe weekendy przed pandemią przekraczała niekiedy milion widzów. No teraz przyszło pół miliona widzów. Mój film zgromadził prawie dwadzieścia procent tej widowni ogółem. No jest drugi weekend na pierwszym miejscu box office, w związku z czym no, do czego mamy to jakby odnosić? No do sytuacji przed pandemią wynik jest niezadowalający, no biorąc pod uwagę to, ile osób chodzi do kina i że film jest na drugim miejscu, na, przez drugi weekend na pierwszym miejscu box office, no to się z tego należy cieszyć, tak?
I pojawiły się głosy, wiele głosów, że to jest twój najgorszy, definitywnie najgorszy film. Czy ty y, jakoś się przejmujesz jeszcze tą krytyką?
Wiesz co, nie przejmuję się i tego nie czytam, ja generalnie przy każdym wywiadzie słyszę, no docierają do mnie jakieś przy każdej premierze informacje, że to jest najgorszy film i tak dalej.
Ale tu było ich chyba najwięcej, bo też śledzę na bieżąco z racji e, zawodu.
To jest inny film niż moje wszystkie, no więc ludzie, którzy, nie wiem, przywykli do jakiejś, powiedzmy, konwencji, do mojego języka filmowego, mogli czuć zawód.
Mm.
Natomiast ludzie, którzy, nie wiem, nie lubili brutalności kina gangsterskiego, mogli się pozytywnie zaskoczyć.